There's a clock tower in Hereford where the names of the dead are inscribed. We try to honor their deeds, even as their faces fade from our memory. Those memories are all that's left when the bastards have taken everything else.
What happened?
He killed Soap. He's gone, Mac.
What do you need from me, son?
A location. Our Russian says Makarov used to cache weapons at an old castle near Prague. He's got nothing more solid than that.
Can you trust him?
What choice do I have? He's got his own reasons for wanting Makarov dead. Place ring any bells?
Aye. We ran drones over a suspect castle back in Zakhaev's day, but we never got wind of our targets visiting the area.
What am I up against?
The place is a fortress. Only one way in or out. Hmm. Unless you've learned to fly. Security office on the far side of the compound, and a command center north of that. Both were heavily guarded. If Makarov's there, he'll be in that control room. What's this you're sending me?
Equipment list.
That's a lot of hardware, John. What you plan on doing?
What you taught me to do. Kill 'em all.
Witajcie w kolejnym odcinku z Call of Duty Modern Warfare trzy. W poprzednim odcinku sprawy się naprawdę skomplikowały. Makarow nas odkrył, Soap nie żyje, również czarne fakty na temat Juriego wyszli na jaw. Juri kiedyś służył Makarowowi, teraz z kolei za to, że Makarow go zdradził, Juri chce zemsty na Makarowie.
Or I leave you behind.
Price nam nie ufa, ale w sumie no, nie mogę go winić. Lecz to jest, no, Yuri moim zdaniem nie jest zły, no oczywiście, a zaraz był zły, bo był zły, ale teraz chce naprawić wszystko i dlatego szanuję go. Chociaż no, też nie wiemy za bardzo, co on robił w szeregach Makarowa do końca, bo może być tak, że po prostu tylko i wyłącznie był tym żołnierzem, ale nikogo praktycznie nie zabijał, tylko po prostu służył im tam. Tylko ochroniarz coś. Z tym Yuriem to różnie może być ogólnie. Ale moim zdaniem fajna postać. Fajnie, że zadbali o to, żeby też Yuri miał jakieś backstory. Przez to można się trochę bardziej z nim utożsamić i to jest fajne. Szanuję to jak najbardziej. No tyle, że bez Soapa to już nie to samo. Price, bez urazy, ale wolałbym, żebyś ty zginął, wiesz? Nie, żebym nie lubił Price'a, lubię Price'a bardzo, tyle, że Soapa lubiłem bardziej niż Price'a. No i to jest tutaj do wszystkiego wychodzi fakt, że no bardziej starsze, ja z kolei mam coś takiego, że armii z dwojga złego wolę, żeby te starsze osoby ginęły niż te młodsze. Jak ktoś młodszy ginie, to armii to jest zawsze najgorzej, jeśli mam być serio, no.
Only shoot at what you can kill.
Bardzo nie lubię, gdy młode osoby w armii umierają. Tego złego starszy powinny dla młodych poświęcać. Wiem, jak to brzmi niefajnie, ale no... Za co miejsce tyle życia było. Price'em już niekoniecznie, nie? Już Price jest starszy o wiele. Dlatego bez urazy dla wszystkich fanów Price'a, ale wolałbym, żeby Price z złego zginął niż Soap.
Wait.
Nie, żeby znowu nie był fajny Price, lubię Price'a bardzo, tyle że no po prostu Soapa lubiłem bardziej.
We'll plant C four to cover our escape. We'll burn this place down if we have.
Chyba myślę, że sam Price chciałby umrzeć, żeby Soap mógł żyć. A Price chyba wolałby, żeby to on zginął niż Soap. Bo Soap można by dla, dla Price'a był jak syn.
Take him out, but don't get caught in the spotlight. We've been spotted! Open fire!
No serio! No oczywiście i znowu zginę! Znowu zginę tylko dlatego, bo mnie zauważyli. No, oczywiście. Jezu, jak ja nienawidzę mieć po cichu, naprawdę. Mówiłem coś o tym, że misja pozycja są przeklęte? Bo teraz znowu jest misja pozycja, kiedy robimy coś po cichu.
Get caught in the spotlight.
Nie wiem, spróbuję tak go załatwić. I chyba tak powinienem zrobić właśnie, głupi kurde broni użyłem, no ale był tłumik, tak? Ja myślałem, że o to chodzi. Nie po prostu do niego podejść, oee.
Cover him. Now.
Dobra, znowu oczywiście wszystko się spieprzyło przez moją głupotę.
Over here.
Ja nie potrafię niczego bez faila. O, dobra, okej. Ostatnio mi się udało się przejść bez faila. Więc najwyraźniej chyba znowu wraca klątwa lic parzystych. Co za tym idzie, być może w kolejnej misji nie zginę. No bo kolejna misja jest poz... e, nieparzysta właśnie. Kolejna misja jest nieparzysta. Teraz sobie teraz też nie zginąłem, jak nie patrzeć, nie? Po prostu tutaj zginął przeze mnie, no ale ja nie zginąłem, więc no. To chyba nie można jeszcze uznać mojej śmierci, po prostu był fail, no ale jeszcze śmierci nie było.
Don't move.
To różnie może być. Nawet na tym misji sobie też nie zginąłem, tylko po prostu przypadkiem strzeliłem tam do Sandmana i się o to przypieprzyli. Ale to chyba jednak faktycznie klątwa lic parzystyk, parzystyk trwa dalej.
Easy.
Bo w liczbach nieparzystyk e, nie ginę. No nie licząc tej dziewiątej misji. Dobra, mam nadzieję, że to szybko się uporam z tym nagraniem, bo od razu po tym nagraniu nagrywam wreszcie film o Max.
Clear. Go.
Nagrywam lore wideo o Max.
Będę tłumaczył, dlaczego jest to jedna z najgorszych postaci ever. Postanowiłem, że warto jednak będzie takie filmy nagrywać tutaj, ogólnie filmy Cyrusa, odnośnie poszczególnych postaci z Miraculousa mnie do tego przekonały. Ostatecznie. Dobra, no wiadomo, wy ten film o Max dostaniecie nawet dzisiaj, gdy ja nagrywam ten odcinek, a ten odcinek dostaniecie o wiele później. Tak, tak, tak swoją drogą. Ale film Errora akurat będę wrzucał od razu, gdy... Od razu po ich nagraniu. Na publiczny, żebyście od razu je mieli. Pewnie, pewnie hejty od głupich lewaków, obrońców Max się na mnie posypią. To wiem, może tylko przyjdzie tam dislike'a, oczywiście ja tego dislike'a nie zobaczę, bo dislike'i są wyłączone. Ale może i przyjdzie tak dislike'a.
Command center, both sides.
Chodzi oczywiście o tego głupca od T-Volta, który jest żałosny.
Just have to knock on the door.
Ale to swoją drogą. Mam z nim problem ogólnie to taki ogromny, za to co odpieprzył dwa razy u T-Volta, właściwie to trzy razy.
Cheers.
Jest to też jedna z najbardziej toksycznych osób, które spotkałem w komentarzach. Oczywiście wiadomo, on twierdzi, że to jest niby, tak, niby taki, no, wielce toksyczny.
Vision on.
No ale to on jest, kurde, kolejnym głupim lewakiem. Pokroju tego, e, Gryfisowej. Tych innych głupich widzów Lakarnuma.
Sweep through this area fast. They won't know how few we are in the dark.
Ja to się na, nawet mi nie zamierzam, tylko po prostu powiedzieć żałosny i nie zamierzam w ogóle tutaj... Price, ty idioto! Price, dlaczego ty obok nich przechodzisz? Co ty robisz? I oni serio, zamiast tak ślepi, że siebie nie widzą? O, cześć! <laughs> No, no cześć! No co tam? No cześć! Co za idioci! Ja pierdolę, co to ma być? To się chyba się A I popsuło. Ja rozumiem, że oni ledwie to widzą, ale bez przesady, no. No dobra. Teraz już chyba normalnie widzą. Dobra, we'll do it in old day, yeah? Okej, czyli old fashioned way. Sprawy, Price. Nie, ale teraz było za ostro. Naprawdę, ja rozumiem, że oni tam mieli ograniczoną widoczność, ale serio, żeby być aż tak ślepym. Tam serio było aż tak ciemno. Ej! Tak, oczywiście wbiliśmy się do zamku Makarowa. Chyba ma swój własny zamek, jak, jak król żyje. Byliśmy tutaj po to, żeby go dorwać, no ale raczej tutaj go nie znajdziemy, tak czy siak, na pewno. Też tutaj Price się skontaktował z Macmillanem. On otrzymał pomysł, co powinien zrobić. No. Bo tylko to wejście na dostanie się do zamku, no chyba, że gdyby Price się nauczył latać, no ale teraz to nie jest Lina. Żeby umiał latać. Lina albo no, jakaś inna, Bloom, Leila. Price to nie Wings. No, lataniem się tutaj nie dostaniemy.
Rozstrzeliśmy tutaj wiadomo na jakimś kombinezonie, no ale to nie jest latanie, tylko to jest bardziej szybowanie. W tych kombinezonach przeróżnych to jest szybowanie. Latanie to jest wtedy, gdy jesteśmy w stanie pełni kontrolować swój pilot. A szybując po prostu spadamy w dół. Dobra, Price, chodź! Kurde, zakładnika zabiłem. Sorry, przepraszam. Przepraszam. Dobra, laptopy się pojawią dopiero później, w późniejszej fazie misji. Jak widziałem na nagraniu takiego jednego typa, który pokazywał lokalizację tych laptopów, gdzie no na wszelki wypadek się porozglądam.
Ten minutes until they find their
No to mi się wydaje, że będzie najtrudniej te laptopy znaleźć, wiecie? Ale mam nadzieję, że mimo wszystko je znajdę.
This bridge is the only way in or out of the base. Plant some more C four on the column.
Okej, będziemy to wychodzić tylko. Dobra, będę tylko nie spać teraz.
This whole thing looks like it's about to collapse. So take it slow.
Okej, okej. Jasne. No teraz ma problem, żeby nam zaufać, ale później się jeszcze będzie na nas przekonywał. Tam spokojnie. Yuri, spokojnie, Price się nie zastrzeli w nocy. O kurde, ale brakuje Soapa, no. Mamy co prawda kolejną epicką misję z Price'em, ale to już nie jest, to nie to samo bez Soapa.
Hold on.
Dlatego ciekawe, jakby to wszystko wyglądało, gdyby tutaj Soap z nami był, no. Brakuje Soapa strasznie.
Control center is just above us.
W reboocie mam nadzieję, że go nie, nie uśmiercą, ale liczę teraz trochę na to, że w reboocie Soap będzie bardziej...
Way in.
W kolejnej no, części reboota Soap będzie bardziej tam lepszą postacią. Na chwilę obecną lubię go bardziej z oryginalnej wersji, no ale liczę na to, że w reboocie się poprawi.
Hide the side of the blast.
No i również liczę na to, że skoro Ghost nie zginął, ale z Ghostem to jeszcze nie wiadomo, jak będzie kurde z drugiej strony, bo okej, okay, on nie zginął w reboocie do Modern Warfare dwa, ale trzeba, trzeba pamiętać o tym, że Super też nie zginął, co za tym idzie ciągle ten szansa na to, że on Super Ghosta zabije. Tyle, że odbędzie się to, to dopiero o wiele później. No i to co za tym idzie na pewno historia z reboota będzie dłuższa niż e, oryginalny Modern Warfare.
You can climb up.
Jeśli chodzi o reboot, to już jestem wręcz pewny, że na trzech częściach się nie skończy. Spokojnie do cztery części rebootów.
A być może nawet będzie mieć coś rebootów właśnie. No, jak sobie żyje, to on musi wrócić. No kurde, nie ma takiego opcji, żeby nie wrócił. Na pewno będzie cię chciał mścić. I może wtedy wreszcie będzie jakimś antagonistą na poziomie faktycznie. To naprawdę liczę na to, że Ghosta nie zabił, żebym wolał, żeby ale, no, zabił tego Alejandro albo tego jego kumpla.
For the last time,
Tutaj mam prezydenta. Jest zatrzymywany przez Makarova.
of terrorist thugs, I will die before I surrender.
No widzicie, prezydent jest dobry, tak, tak naprawdę, on nie jest tutaj zły.
I see.
Tylko no, dał się zmanipulować. To, co się działo na lotnisku, no i doprowadził niestety do wojny z Ameryką.
This is what we man hopelessly out of step with the changing world.
Sir, still no response from the security room.
You too will change.
Get down there. Find out what's going on.
Alexei, has your intel been confirmed?
Yes, sir. Our men are on the way to Berlin.
Dlaczego imię Aleksy jest podpisane na zielono? Przecież on jest zły.
Daughter is there. We will
On jest zły, dlatego on jest na zielono.
Keep me updated.
Time to go.
Что здесь происходит?
They must have found the bodies.
Вы получили ответ от охраны или нет?
This should buy us some time.
Обыскать людей! Обыскать территорию!
Down now!
<laughs> Frajerzy. Ale tego można podpalić tylko bańca. Ja tam ma tego. Dobra, i teraz tak, tutaj gdzieś będzie laptop. W tym miejscu gdzieś będzie laptop. To się uważnie rozglądać. Gdzie? Gdzie by... Dobra, czy to jest laptop? Nie. Będzie ten laptop. O ty! O! Jej, tak schodki tam. To będzie tam bardziej słynna na szczęście.
Nikolai, the daughter's in Berlin. Makarov has men on the way.
I'll contact the American.
Rashevsky will break if they threaten the girl.
Now, Captain Price, I won't let you down.
Jeszcze Nikolaj. No Nikolaj jest przynajmniej żyje. Nikolaj to jest też bardzo moja ulubiona postać. Jeśli chodzi o Call of Duty Modern Warfare, lubię bardzo Nikolaja, Soapa, Price'a. Wiadomo.
Gdzie ten laptop cholerny powinien być? Sorki, jeśli będę się tutaj rozglądał, a nie skupiał na strzelaniu, ale ten laptop gdzieś tu jest. Pamiętam. Nie mogę tego oczywiście zostawić. Wiadomo, trzeba pokazać tę lokalizację tych laptopów. Nie, no chyba tutaj nie ma tego laptopa, no. To się dokładnie rozejrzę. Tego Price tutaj zostawia żywych. O kurde, tego się macie bez, będzie ogromny problem z tymi laptopami w tej misji. Kurwa! A dobra, to flashback na sensie tylko. Dobra, tam pewny jestem, że nie było laptopa. Sprawdzałem dokładnie. Teraz sprawdzę tylko tutaj gdzieś. Będzie. Chyba w tym budynku. W tym budynku. E... A kurde, już nie wiem. Bo jeszcze to mogłem pomylać faktycznie. Ajajaj. Gdzie ten laptop jest? Tu go też nie ma, cholera jasna, no. Nie no, nie odpuszczę. Ten laptop gdzieś tu jest. Zaraz będzie Price'a opuściłem, nie? Ja pierdzielę. No come on. Jest, widzę go. Jest laptop. Mamy go. Okej, mam tutaj to tutaj pierwszy faktycznie. No chyba tak. Dobra, okej. Jest dobrze. Faktycznie był ten laptop. Macie granatę, skubańcy. Teraz w ogóle leci muzyka z menu głównego tej gry. To jest spoko. Ale Price, bądź tak dobry i mi tutaj zabijaj. Ja widzę, że niestety ja to jest Fergusa. Uważaj! No Price, ty idioto! Mało nas nie zabiłeś tym granatem. Ja pierdolę, do tego co z Price nie chcę nawet zabić granatem. No ja pierdzielę, rozumiem Price, że mnie nie lubi. Ale bez przesady, chłopie. Musimy sobie z tą współpracować. Dobra, e... tutaj. Mam iść. Kurwa!
No od beczki chyba jeszcze w tej grze nie zginąłem. No oczywiście. Oczywiście, że musiałem zginąć, nie? Ale wiadomo, mi się misja pozysta, ludzie, to jest misja pozysta. W misjach pozystyk umiera, pamiętajcie. No chyba się nie spodziewaliście tego, że przeżyję misję, e, misję pazystą, nie? Jebana becka. Nie tym razem, tym razem mnie nie zabijesz. Beczunio. Dobra, laptop, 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 laptop! A! Sarza, kurwa, sarza! Ja pierdolę, przeżyłem to, nie? Jestem po prostu pojebany czasami. Odpaliłem furię jak Trevor, się udało. Dobra, jest laptop. Czekaj, już idę do ciebie, Price, no już tam idę, gdzie ty jesteś? Yy, przepraszam, Price. Ale to jest za to, z tego granatu rzuciłeś tam. Chciałeś mnie zabić. Ej! Okej, widzę, że Price kompletnie ma tu w dupie, nie? Że oni chcą mnie zabić, tak? No to Price, nie dbamy w ogóle o siebie. Nie, nie ochraniamy siebie. No dobrze wiedzieć. Dobra, ale laptop już tam zabrałem. Papa! Ała! Ała, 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 ała! Chyba znowu zginę. Ja to się chowam za zjebaną becką. Przecież, która, która przecież w całej, w każdej chwili może wybuchnąć. Co w ogóle robię? Co w ogóle robię? Dobra, mam tego, ja mam bazuki chyba użyć, nie? Żeby go zdjąć, tego B T R. Kurde, ale gdzie jest bazuka? No czekaj, Price, gdzie ty jesteś? A nie, dobra, no okej, uciekam normalnie. Myślałem, że mam tego B T R-a zdjąć. Spieprzamy stąd. O, granaty. Sobie poma- Pomarzyć możecie sobie o tym, że zabijecie mnie granatem w tej misji. Już mnie zabiliście becką, więc start z tego dobrego.
No super. Kolejny? Makarow! Ty jesteś pojebany, chłopie! Spadamy stąd. Piękna ucieczka, lecimy.
Nikolai, get us out of here.
Roger. I'm on my way.
Wyszliśmy z tego cało.